I o, okej, dobra. E, mamy tutaj takie łańcuszki, które też, taki łańcuszek, który można przyczepić do e, torebki albo do, po prostu do plecaka, czy tam do czegokolwiek się chce. Tutaj mam taką, taki łańcuch, który też ma taki karabinczyk i też do czego chcemy możemy przyczepić sobie. Znowu taki łańcuszek. Też można go zawiesić na przykład o tak. Przekładamy i można, no akurat, dobra, przyczepić sobie do czego chcę. Tu mam taki fajny brelok z takim kalkulatorem, jeśli cokolwiek widać. Ostrość. Kalkulator w każdym bądź razie. No nieistotny kalkulator, a z tyłu taka gra. Jakbym oderwała tą naklejkę, to, to bym widziała taką kuleczkę i można tutaj sobie grać. To też z takim, z takim czymś do powieszenia, do przywieszenia, z takimi kółeczkami. Up. Tutaj taki wózeczek, który też mogę sobie przyczepić, przywiesić do czegoś. No. Okay. Tutaj taki brelok odblaskowy. A tu mam taki fajny brelok też z Kanady. Jedna z moich znajomych mi dała. Przywiozła specjalnie z okazji swojego urlopu jakiegoś. Ale to już było bardzo dawno. W każdym razie ten brelok jest naprawdę bardzo fajny, tak uważam.
Ok. Tu mam taki brelok. To są wszystko breloki, no tak jak breloczki, mówi się, że do kluczy. A tak naprawdę to można sobie przyczepić do, do czego się chce. Tu mam taki brelok takiego pieska, dalmatyńczyka. Też taką znajdę. O, taki ładny, tak wygląda. O, tu mam taki brelok. Tak on wygląda. Tu mam taką żabkę. Tutaj taki ciężarek. To było kiedyś do obrusu. Miało służyć. No, nigdy nie posłużyło. Może jeszcze kiedyś posłuży. Tu mam taki breloczek. Tu było taki żeton do wózka. No ale to się zagubiło, więc został tylko brelok, który sobie leży. Tutaj taką znajdę brelok. Nie wiem, co to mogło być. Niezależnie od tego, co to mogło być, ale uznałam, że fajne. Fajne. No i że był łańcuszek tylko taki o do tego, żeby można było kółko przyczepić, no więc jest brelok, który można też przyczepić, czy to do kluczy, czy do czegokolwiek innego. Kicia! Ehm, tu mam takie odblaskowe coś, takie, to nie jest światełko, tylko odblask taki. Też znalazłam. Przypadkowo szłam po prostu na spacer albo do sklepu. Gdzieś drogą po prostu. I leżało na mojej drodze coś takiego. I popatrzyłam, co to jest. I patrzę, o, można powiesić kółeczko. No i jest znowu brelok, który też może posłużyć do czegoś. O, tu mam brelok z żetonem. Z żetonem. Po prostu. Tu jest żeton. Jego się wyciąga i można użyć do wózka. Bardzo praktyczna rzecz. Znowu breloczek. Taki.
Tu mam taki brelok, też z żetonikiem. Zapewne znajda jakaś, bo nie pamiętam, czy go dostałam, czy znajda. Tu mam taki brelok. Ten brelok to przy okazji porządków domowych znalazłam go w domu. Jest jeszcze pamiątka pewnie po mojej ciotce, więc też go trzymam na pamiątkę. Takich pamiątek mam bardzo dużo i to są wszystko pamiątki, można powiedzieć. Te wszystkie breloczki. Na końcu filmiku opowiem. Breloczek, też pamiątka swego czasu. Oczywiście kupiony. To jest brelok. Też. Tutaj też był żeton. Oczywiście żeton, wiadomo, gdzieś się zagubił, może gdzieś jeszcze leży, nie wiem. A tutaj mam takie śmieszne kółeczko, do którego sobie przyczepiłam kółeczko, że można zawiesić, przywiesić do czegoś. Tutaj jest taki, o, to są takie, to są do suwaków, do zamków, do suwaków, takie przywieszki. Też. Op. Słonik, breloczek, też odblaskowy. Są bardzo fajne rzeczy, odblaski. Tu mam taką pamiątkę po mojej ciociuni. Proszę bardzo. A tu mam takie dzwoneczki, zbieraninę. Zbieraninę, bo te dzwonki to są od tych słynnych zajączków czekoladowych. Ile razy był taki zajączek na święta, a co święta bywał na naszym stole, no to wiadomo, że taki dzwoneczek to ja zatrzymywałam. Mówię, a to zatrzymam na pamiątkę. I pamiątki są. A ten dzwonek jest kupiony. To jest taki o, dzyń, dzyń. A tam słabo dzwoni, bo ja nie trzymałam go prawidłowo. Normalnie ładnie dzwoni. Wieża Eiffla z Paryża pamiątka. Pamiątki to ja trzymam, oj, trzymam. To jest następna pamiątka, brelok. Taki ładny, też z takim żetonikiem.
A tą znajdę, też przypadkowo mam, też akurat pewnie w powrocie do domu. Też szłam drogą i go zobaczyłam. No i przytargałam coś takiego do domu. I wiecie, nigdy nie powiedziałam mojej cioci. Bo mówię, takim śmieciem nie będę zaśmiecać jej głowy, bo to naprawdę już nie miała co znaleźć, to znalazła breloczek. <laughs> Byłoby śmieszne. Tutaj też takie serduszko. Kilka mam takich niestety znajd. Co też przy okazji spaceru, czy w drodze do, na spacerze. Taki łańcuszek śmieszny też mam jakiś. No, trzymam, bo to pamiątki. A to z Paryża, a to coś tam, a to gdzieś dostałam, a to znalazłam, a to coś. Tu mam też taki fajny brelok z pudelkiem. Zakupiony oczywiście z okazji jakiejś wystawy psiej. Tutaj to jest też ciężarek, taka cytrynka. Tam było jabłuszko, a tutaj cytrynka. Ciężarek to był kiedyś do obrusu, miał być. Posłużyło jako to też, tyle że w wersji plastikowej. W środku z takim ciężarkiem. Gruszka taka. Tu mam brelok fajny taki. O. A to jest globus. Też brelok z taką wieżą Eiffla w środku. I to jest globusik. Widzicie? Też taki fajny w Paryżu zakupiony. Na jakimś jarmarku pewnie, tak jak tutaj jarmarki są. A tutaj sobie sama stworzyłam taki breloczek z takich łańcuszków, które po prostu też poznajdywałam, gdzieś tam pozbierałam. No i połączyłam na takie jedno kółeczko, co też mi pozwoliło przywiesić do tego niebieskiego breloka. No i jest brelok. Także samemu też można coś sobie wymyśleć. Nie jest to może za fajne, ale no jest jak z braku laku i no jak to mówią, a tam nie będę wymyślać bajek, bo to nie jestem od wymyślania bajek. No zobaczcie, tutaj taki brelok, rybka.
Delfinek. Taki o, śmieszny delfinek. Ląduje do słoja. Tu na jakiś, to z okazji też tworzenia jakiegoś tam jarmarku czegoś było. Tutaj jakiś breloczek taki, pamiątka. No, to jest pamiątka po mojej mamie. To jest pamiątka po mojej mamie świętej pamięci. Tu breloczek znowu po mojej cioci świętej pamięci. Taki tam brelok. Jak to pełno takich rzeczy. Tu jest następny brelok z symbolem Mercedesa. Może chciała mieć samochód Mercedes, nie wiem. Tutaj taką znajdkę mam. Znowu. O, taki brelok z napisem. Z imieniem nawet. To jest jakaś znajdka. A tu mam takie kółeczko. Różaniec chyba to jest, czy co. No w każdym razie fajna rzecz. Uznałam, że fajna rzecz, więc sobie pozwoliłam to zostawić. A tu mam breloczek. Zobaczcie. Święty Krzysztof. Ze świętym Krzysztofem. Pamiątka, jak znalazł po mojej cioci. I nie zamierzam tego nikomu ani dać. Uznałam to, że trzeba to zapamiętać sobie, zapisać w pamięci i zostawić dla siebie. A tu mam taki łańcuszek znowu. Też dekoracyjny. Można go też jako dekorację do czegoś. Z takim haczykiem śmiesznym. Też można coś z tego stworzyć. Tutaj mam taką małą wieżę Eiffla. Proszę bardzo, ona też ląduje do. Tu mam taki fajny, fajny różaniec na dziesiątkę. To też znajdka w domu. Proszę bardzo. Dużo mam znajdek. No tu mam coś fajnego. Taki brelok się nie spodziewałby nikt. O, taki brelok. Można go przyczepić do czegokolwiek bądź. I to jest kompas. Ostrość No, nie chcę łapać ostrości. No, w każdym razie taki kompas, bardzo przydatna rzecz, bo można sobie na przykład do szlufki, do spodni przyczepić, kiedy się idzie do lasu albo do, gdzieś do parku. Zgubicie się, to z pomocą kompasu można się odnaleźć. To bardzo przydatna rzecz, taki żeton do wózka. Na, ja przyczepiłam taką, taki karabinczyk, po to, że to jest, zawsze powinno być gdzieś przy sobie, powinno się mieć, jak się idzie do sklepu. Znowu wieżę Eiffla mam. Następną. Dobra, a tu mam ten brelok z takim kościółkiem. Pamiątka znowu skądś. Jezu, pamiątek to ja mam bardzo dużo. Znajdka, brelok. Tutaj takie śmieszne coś. Można powiedzieć, że to mogło być jako zapinka do koszuli. Ale czy to było? No nieistotne, ale w każdym razie ja stworzyłam z tego brelok. Znowu przyczepiłam coś takiego. Tu mam znowuż takie łańcuszki. Też kilka znajdek, takich dłuższych jak tam. No i też sobie sama stworzyłam taki brelok z takim karabinczykiem. I też mogę, ach, niewygodnie jedną ręką, e, też mogę go przyczepić sobie do gdzieś, do plecaka czy do czegoś. I sobie tak wisi. I proszę bardzo, tyle oto breloczków, ale żeby mi nic nie walało się, że tak powiem, po podłodze i wszędzie, to po prostu je trzymam w takim słoju, żeby utrzymać jakiś porządek, bo takie rzeczy niestety, kiedy się nie chce, żeby to wszędzie się plątało, to trzeba gdzieś to przechowywać. Ale to nie jest istotne, w czym to trzymam. Najistotniejsze jest, żeby mieć w jednym miejscu. Bo codziennie można sobie zmieniać nawet. A dzisiaj włożę sobie taki, albo jutro inny, albo pamiątka, albo przypomina się i tak dalej. No dobrze, tymczasem łapki w górę i do kolejnego wideo.